Dzień dobry Państwu. Za chwilę zrobię odczyt Tarota Akaszy dla Wodnika na tydzień trzydziesty czwarty roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ten tydzień nie będzie to dobry tydzień pod kątem energii, a raczej równowagi energetycznej. To jest karta, która pokazuje żywioły, ale także świadomość, jedność, splątanie świadomości ciała i umysłu w perfekcyjnej harmonii. Tutaj tego nie ma. Więc będzie się emocjonalnie gotować, będzie nierównowaga w sercu i umyśle, będziecie podrażnieni, nie będziecie mogli znaleźć swojego miejsca. Wewnętrznie będziecie czuli, że coś bardzo mocno w waszym wnętrzu nie gra. Kolejna karta to jest Królowa Zwojów, ale odwrócona. Ona jest bardzo blisko Akaszy. Nie dość, że ma ogromną wiedzę z niej płynącą, to jeszcze jest królową komunikacji. Potrafi tą wiedzę przekazać, wytłumaczyć, ale karta jest odwrócona, więc tej komunikacji też będzie brakować. Nie dość, że będziecie energetycznie mocno niezrównoważeni, to jeszcze brak komunikacji negatywnie w tym tygodniu będzie wpływać na i wasze życie osobiste, rodzinne, także na waszą pracę. To jest idealny układ do tego, żeby z kimś się pokłócić, nie wiadomo tak naprawdę o co. Tutaj mamy kontynuację tych dwóch kart. Karta pokazuje tak naprawdę gniazdko rodzinne. Jest to bardzo piękna karta, ale jeżeli jest odwrócona, to znaczy, że w tym rodzinnym gniazdku się gotuje. Tak mocno się gotuje, że chcemy z niego wylecieć jak najdalej od tego gniazdka, żeby znów szukać ciszy, spokoju, równowagi.
Więc jest to kontynuacja tego impasu w tym tygodniu, który rozpoczął się nierównowagą energii, żywiołów, brakiem komunikacji. W końcu uciekamy jak najdalej, bo po co się kłócić, jak można uciec do parku, do lasu, nad jezioro, gdziekolwiek i tam zastanowić się nad przyczyną tego, co zaistniało, a przyczyna jest tutaj nierównowaga energetyczna. To nie jest wina innych ludzi, z którymi będziecie Państwo wodnicy się kłócić, to jest wina tych energii. Kolejna karta. Znów w pozycji odwróconej są to architekci. Są to ludzie o bardzo wysokim statusie społecznym. Oni tworzą, zarządzają. Oni ręcznie nie budują budynków czy swoich dzieł. Oni kreują, nadzorują, ale jeżeli karta jest odwrócona, to znaczy, że ich pozycja spada, ich uznanie wśród społeczeństwa spada. Nic dziwnego. Jeżeli nie będziemy potrafili się komunikować z innymi ludźmi, będziemy niezrównoważeni emocjonalnie, energetycznie, będziemy się kłócić, no to inni ludzie nie będą nas brali poważnie. Nie jest to czas awansów, nie jest to czas kierowania innymi. Ten tydzień jest to czas, żeby się wewnętrznie wyciszyć. Co ciekawe, wodnikom w tym tygodniu niczego nie zabraknie. Mamy kartę pokazującą obfitość, więc pomimo tych problemów wewnętrznych, to w tym świecie zewnętrznym, materialnym tutaj nic złego się nie zadzieje. Niczego wam tutaj nie braknie. Środek piramidy to jest główne przesłanie tak naprawdę waszych dusz w tym rozkładzie. Znów mamy kartę odwróconą. Ona pokazuje, że pociąg, którym chcieliśmy gdzieś się udać, czyli jakiś nasz cel, jakiś plan, chęć realizacji czegoś, że to nam odjeżdża, to nam się wymyka.
Co tylko wzmacnia inne karty, które pokazują, że to nie jest dobry tydzień do budowania czegoś, do działania, bo są tutaj po prostu złe energie w podstawie. Ale to, że jeden pociąg nam ucieknie, to nie znaczy, że celów nie będziemy w stanie już nigdy zrealizować. Przyjedzie kolejny pociąg, potem jeszcze kolejny, więc po prostu teraz jest zły czas na to, by za cokolwiek się brać. To nie jest ten tydzień. To jest tydzień, gdzie trzeba po prostu wyjeżdżać jak najdalej od ludzi, od pracy, od rodziny i szukać swojej wewnętrznej równowagi, bo bez tej równowagi energetycznej, bez tej komunikacji po prostu będzie źle. Popatrzcie, co się pokazuje dalej. Archanioł Gabriel to jest archanioł odpowiedzialny za komunikację. Musi być dobra komunikacja z innymi ludźmi, czy to w pracy, czy w rodzinie. Musicie być otwarci, powiedzieć, że tak i tak się zachowaliście, ponieważ nie czujecie się najlepiej, macie jakąś nierównowagę energetyczną, coś jest nie tak, potrzebujecie odpoczynku. Wytłumaczcie to. Zamiast się kłócić z innymi, powiedzcie o tym. Ostatnia karta w tym rozkładzie pokazuje mentalne więzienie. Mentalne, nie fizyczne, ponieważ popatrzcie, że nie ma tutaj sufitów, ścian, z tego więzienia w każdej chwili można wyjść, ale wodnicy, bo o nich tutaj teraz mowa, w tygodniu trzydziestym czwartym w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim sami zamykają się do mentalnego więzienia. Karta na szczycie piramidy. Jest to jakby stan przyszły, nad którym można popracować i on wcale nie musi nastąpić.
To pokazuje tylko negatywny ciąg zdarzeń bez pracy nad sobą, czyli nierównowaga energii, brak w komunikacji, kłócenie się z innymi, znów brak komunikacji. To wszystko sprawia, że obrażamy się na innych, widzimy, że wszystko wokół nas jest złe, a nie my, ale to my odpowiadamy za całą tą sytuację. Jeżeli odpuścicie sobie jakąś misję w tym tygodniu, zaczniecie szukać równowagi w swoim wnętrzu, być może konieczne będzie wyjechanie gdzieś nawet wieczorem, jak się da, na cały dzień lub na kilka, ale jeżeli to zrobicie, zrównoważycie tę energię, będziecie mówić innym, co się z wami dzieje, dlaczego tak robicie, to to więzienie wcale nie nastąpi. Dziękuję bardzo i powodzenia w przyszłym tygodniu.